Dzisiaj prezentujemy Volkswagena Passata z dwa tysiące dziewiątego roku. Auto wyposażone w silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek cztery litra i oznaczeniu T S I, sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne i automatyczna skrzynia biegów D S G. Silnik oraz skrzynia biegów działają bardzo ładnie, standardowo na te elementy udzielimy półrocznej gwarancji z ograniczeniem pięciu tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o stan wizualny, tutaj nie można znaleźć żadnych większych uszczerbków lakierniczych. Auto prezentuje się bardzo ładnie, nie widać żadnej rdzy. Jeżeli chodzi o wnętrze, wszystko jest zadbane, samochód jest w pełni sprawny, wszystkie elementy wyposażenia działają łącznie z klimatyzacją. Nie jest nigdzie ta tapicerka powycierana czy brudna, także spokojnie ten samochód możemy polecić do dalszego użytku przyszłemu nabywcy. Standardowo, tak jak wcześniej wspomniałem, będzie gwarancja na to auto. E, na wyposażeniu jest automatyczna klimatyzacja, czujniki cofania przód i tył, radio, tempomat. E, pełna treść wyposażenia oczywiście będzie w ogłoszeniu, także serdecznie spra-, do, zapraszamy do sprawdzenia te, tej oferty i pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski. Zapraszam do kontaktu.